Hej, cześć, witajcie. To ja, Oliwier. Dzisiaj nagrywamy odcinek Brawl Stars z moim kuzynem Tymkiem. Przedstaw się.
Hej, siemanko, z tej strony Tymek, już trzeci raz na odcinku u Oliwiera.
Pamiętajcie o subiku i łapce w górze. Teraz pokażę wam jedną szansę. Zobaczcie, co dropnąłem. W końcu. I to nie jest kupione ze sklepu. Była oferta. Jak przyszedłem do domu, zostały 8 sekund do kupienia tej oferty. I co zrobiłem? Kupiłem 4 megaboxy. I co? Pierwszy megabox 3 gemy. Drugi megabox nic. Trzeci szóstka, kruk. Ostatni tikety. Więc gramy z moim kuzynem Tymkiem i Tymek, mój kuzyn, też ma legendę Leona. Pokaż, Tymek, im. Ze skinem. Co nie? Dwie legendy.
No, dwie legendy.
I my w ogóle nie kupujemy postaci, co nie? My dropimy, co nie?
Mhm.
No może raz kupiłem ten gadżet. No bo był do Rico i chciałem to tylko... Ja tylko raz kupiłem gadżet. A tak to postaci nie kupuję.
Ja też raz kupiłem tylko gadżet. Tylko raz kupiłem, ja też raz kupiłem tylko gadżet do Darryla. Nic więcej. A dalej to dropiłem. A w ogóle, jak nie słyszeliście o nowej aktualizacji, która pojawi się gdzieś tak w połowie maja, to ją obejrzyjcie sobie w aktualnościach i zobaczcie. Będzie tam jedna nowa postać, 7 skinów, nowy tryb. Na razie nic wam jeszcze nie będę mówił takiego, wiecie, a w czerwcu jeszcze to zobaczycie, co będzie na końcu jeszcze tego filmu. A więc obejrzyjcie tą aktualizację i zobaczcie.
Kurde, zginąłem.
Aha, ty zginąłeś? A może zagramy w chowanego, co?
No dobra, możemy. Czekaj, opuść.
Tylko...
Gra dla znajomych. I zaproś emotkę.
A więc tak.
Nie duo, tylko solo. Czekaj, w sumie może inna mapka.
Jaką byś chciał? A to cyklonu?
Dobra, ta.
Dlaczego?
Ja bym kogoś...
A to cyklonu jest słabe.
Ja zaproszę moją siostrę. O ile zaakceptuje.
Może weźmijmy taką mapę, która się nazywa Potok Czasek, ale solo. Co o tym myślisz?
Czekaj. Czekajcie widzowie, zawołam moją siostrę, żeby wiedziała, że nagrywamy odcinek.
Chyba pierwszy raz, co?
Amelka, nagrywamy odcinek chowanego.
Siostrą będziesz nagrywać.
Chodź do pokoju. Mojego. Że gówno chowanego nagrywamy.
Chodzi.
Nagrywamy chowanego z widzami, widzisz?
Tak, widzę.
Tu się nagrywa 3 minuty i to.
Tak.
Więc gramy chowanego, okej? I jak zostaniemy my trzech, to ja liczę, a wy się chowacie.
No, tak. Dobra. Może być.
Dobra.
Może być.
Bo teraz wiemy, ale się nie zabijamy, boty tylko zabijamy.
Tak. Dobra, to zaczynamy.
Maria, pisnij do
Dobra, to zaczynamy.
Hmm?
Nie zabijać mnie jak co, kochani.
A ten tego do Enza można dwa razy tylko?
Kto jest tu Emzem obok mnie?
Zabito mnie prawie.
Ja! To ja! Tak.
Dobra, Pamka chce mnie zabić.
Obok mnie...
Nie.
Dobra.
Mnie zaraz zabiją.
Wszystkie skrzynki dla mnie!
Dobra, ja ginę.
Uhu.
Ja prawie zginąłem.
Dobra, trzy cuby.
Amelia. Amelka, użyj ty.
Ja zginęłam.
4, 5
Jezu, Amelia, nie umiesz normalnie
i 6.
Nie, bo Anis mnie zabiła.
grać.
A ona jeszcze w krzakach kampiła.
Dobra, Tymek, zgińmy.
Dlaczego?
Bo u ciebie strasznie...
No bo Amelka cały czas ginie.
Nie, bo u ciebie mało.
Amelka gnie?
Tak, non stop ginie.
Ale ja... Poczekaj.
Widzowie,
Dobra, założyłem MZ. Zostało i jest już wielkie starcie. Jak chcecie, to mnie oglądajcie. Widzę tam tą pampę. O, jesteś, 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 jesteś! Załatw ją! Dobra.
Widzowie, zrobię małe cięcie, jak my zostaniemy, więc do zobaczenia, widzowie, po cięciu.
Dobra.
Dobra, widzowie, znowu gramy, bo nie wiem, czy da się zagrać tego chowanego, skoro albo ja, albo Amelka, albo ten giniemy, bo te boty są jakieś upi.
Chowajmy się w krzaki, nie
Dobra, kampimy się w krzakach.
Tak się nie da, niech same się zamkną.
Kampimy się w krzakach.
Niech same
Ja widziałem Amelkę, że jest rosą.
No i
Hejka, jestem z tobą.
Nie gadajcie, bo... O nie! To ty, dobra, nie,
O Amelka, nie ginie!
przepraszam. Nie zauważyłam cię. Myślałam, że to ta...
Ja sobie jeszcze po mapce będę chodził.
Przepraszam. Przepraszam. Nie chciałam, niechcąco. Myślałam, że to tamta Elza.
jakby co, to słucham widzowie Kubańczyka. Jest fajne, nuta jego nowa.
Pomogę ci?
No Amelk... No i Tymek znowu ginie.
Szymon, proszę cię.
Bo podszedł pod moją truciznę. Super. A potem to, że nie, bo ty jesteś najgorszym kuzynem. No to trochę, no bez przesady, no.
Proszę was.
Tymek, nie podchodź pod truciznę, jak będziesz oglądał ten filmik.
To ja! Nie, nie, nie wyśmiewaj się ze mnie, dobrze? Dobra, dzięki.
No i kuźwa, zginąłem, bo...
Dobra, to my z Tymkiem będziemy grać.
Weźcie się zabijcie do cholery, a nie ja będę tutaj czekał i nagrywał odcinek i się męczyć, jak sobie wy gracie. Nie gram z wami.
Dlaczego?
Widzowie, ja już kończę ten odcinek, bo po prostu mój kuzyn i Amelka mnie wyprowadzili z równowagi. No po prostu jak oni zginą, to ja to robię. Potem to się na mnie obrażają. Na przykład Tymek się ostatnio na mnie obraził wczoraj, bo ja sobie gram w Forze i potem Marcel kuzyn miał grać, a on chciał, a po kolei miał być, no.
Dobra, no
Weźcie tak nie róbcie, bo to jest przykre, no.